Czołem, czołem, Kromka z Rosołem. Witajcie, moi drodzy, w kolejnym materiale na kanale. Jak doskonale wiecie, Battlefield sześć poza samą grą posiada bardzo potężne narzędzie. Jest to portal, ale nie tylko portal taki, jaki znamy z Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa, ale też i przede wszystkim tak zwany Spatial Editor Godot, w którym możemy robić dosłownie wszystko, co chcemy. Dzisiejszy materiał jest sponsorowany przez E A, a to dlatego, bo ostatnio grałem na streamie wraz z siedemnastoma innymi twórcami i postanowiłem przeprowadzić parę dziwnych rozgrywek. A to waliliśmy się na młoty, a to paliliśmy się palnikiem, czy też graliśmy normalnie na hardkorze albo z wami, z widzami na sześćdziesięcioczteroosobowym serwerze. To zobaczycie za momencik, natomiast to, co ludzie potrafią w portalu zrobić, przechodzi najśmielsze oczekiwania. Bo to, że ja zrobiłem sobie jakiś tam serwer na niezliczoną ilość amunicji w er pe gach i że mogę praktycznie obrócić w pył każdą mapę jednocześnie podkręcając nam wszystkim zdrowie do tysiąca, to jest małe piwo. Swoją drogą, tak jak widzicie, to w jaki sposób destrukcja działa, a raczej w jaki sposób można zniszczyć częściowo w zasadzie wszystko na mapie, jednocześnie bez praktycznie żadnych spadków klatek, jest imponujące pod względem optymalizacji i tego, jak to po prostu technicznie działa, mimo że nie mam na ten temat absolutnie żadnego pojęcia. Ale już pojęcie na temat tego, co tutaj można robić, mają na pewno osoby, które robią tryby zombie w portalu, tak jak na przykład widzicie tu, albo rekreację starych map z Call of Duty. Możliwości wydają się być praktycznie nieograniczone, a z mojego punktu widzenia będziemy mieli na przykład Zibę najprawdopodobniej już niedługo, bo jeden z użytkowników po prostu zaczął ją robić. Ba, w Godocie i ogólnie w całym edytorze można odtworzyć Sokoma na bazie silnika Battlefielda sześć, zrobić kamerkę trzecioosobową i praktycznie wszystko działa. Coś, czego teoretycznie brakuje w grze, czyli poligon a la Battlefield cztery, również zostało odtworzone w Battlefieldzie sześć w portalu, więc jeżeli chcecie nauczyć się latać jetami czy helikopterami, no a na strzelnicy tego zrobić nie można, to nie powinno być z tym żadnego problemu, bo jest od tego portalowa mapka. Jeden z twórców natomiast zrobił możliwość rozstawiania takich o worków z piaskiem, tak jak chociażby w Battlefieldzie pięć były umocnienia, natomiast umocnienia były predefiniowane, no a tutaj można teoretycznie rozkładać i budować wszystko, gdzie się chce. Ktoś inny zrobił w Battlefieldzie sześć Snake'a, jeszcze ktoś inny Dooma. Możliwości gigantyczne, trzeba mieć tylko umiejętności. Tylko. A jakie umiejętności mamy my, operując er pe gami i młotami?
Zerknijcie i zostawcie łapkę w górę. Do dziury. Wszyscy w kupie. Bardzo ładnie.
Mogę strzelić teraz?
Jeszcze nie, ja wiem, że chcesz. Pago, Borys, do dziury. Do dziury, Borys. Pago, do dziury, no.
To się nazywa zlot twórców.
Szanowni Państwo, chciałem was bardzo serdecznie powitać, więc teraz proszę bardzo ładnie mega giga salwę do góry w niebo.
Co mogę z palca strzelić najwyżej.
Ciu, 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 ciu.
Zabij, zabij mnie, muszę sam robić dźwięk.
No to dobrze. Mogłaby być noc.
I można się zabijać już jakby sam.
A one spadają, te!
Aha.
O, shit.
Na tym pracowałeś miesiąc?
Kasia, wstawaj! Wstawaj, Kasia! A to jest tylko jedna z dziesięciu opcji, jaką Kromek miał.
Dobra, czekajcie.
Niklaus, komentuj to po śląsku, w swoim stylu, proszę.
Przecież ty jest największy Ślązak, Rojo, ty to komentuj.
Ja... Dupa, nie. Ja nie miałem takich ziomeczków w liceum.
Ej, Nitek, halo!
Bolewam.
Halo.
Ty grosz
Nie było warto!
Ej, no ja.
Kurde! Mam cię, Nitek.
Tak.
A może to wynika z jakiegoś na przykład niższego poziomu konta i nie mam odblokowanego R P G i dlatego na przykład.
Dobra.
Kogo tu gonię?
Dawaj! Ej!
Izak nie podno... O kurde, dostałem.
A czemu ty jesteś nieśmiertelny?
Przepraszam.
Nie mogę cię podnieść.
Eee.
Przez dwie sekundy.
Nie wiem, czemu jestem gra.
Mini!
Nie, ale nie mogę cię, Maki, to podnieść, to jesteśmy razem w teamie. To bazuki nie mam, a ty we mnie strzelasz?
Medyk,
Dlatego właśnie.
Atakuję.
O kim ja
Idziemy wszyscy na B, wszyscy na B.
Sprawdź.
Jak nie mogę się ruszyć, to
Na B, na B, bo jak im wszyscy... Oni bronią.
Zabić jeszcze raz.
Tamci.
Jest już na B.
A, dobra, to... Czyli musimy przejść na inny kanał.
Ale są awczą, idę tych awczów zabić.
Ktoś leci.
Idziemy. Dawaj, dawaj, leciak, leć, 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 tam po lewej.
A, bije mnie. Pomocy.
No dawaj, dawaj.
Migo!
Ale lagi straszne, słuchajcie.
Dawajcie, za wami, Saju, Saju, za tobą, za tobą, za tobą.
Reanimacja, pamiętajcie, reanimujmy się.
Dawaj go.
Ja lecę na B.
Podnieś, podnieś, błagam.
Podnoszę.
Uważajcie, uważajcie. B, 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 B. Pamiętajcie, że B. Tutaj chodzi o to, żeby uzbroić emką, nie?
Leżę, leżę.
O.
Macie granaty, macie granaty.
Dobra, jak, jak ja mogę się zabić?
O, Nitek.
To
Nie zabijaj
jest dobre pytanie do...
Dobrze, dobrze.
Od lewej, od lewej podjeżdża.
Pilnujcie emką.
Dawajcie, dawaj, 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 Bąkol, dawaj go, Bąkol.
Pięknie.
Dobra, dobra.
Dziękuję.
Jeszcze A, jeszcze A.
Pago? Pago?
Wzajemnie się z grabą zatukliśmy młotem.
Czekaj, Kasia, podniosę cię.
Podnoszą go, podnoszą go.
Dziękuję, dziękuję.
Dwie osoby na mnie.
Daj, daj, daj.
Podnosić mnie, podnosić.
Saju, Saju. Trzymaj się tam.
Co leżącego bijesz?
Dobra. O kurde! I wszyscy na jeden punkt, żebyśmy wchodzili.
Um. Mhm. Raz.
Pomocy doktora, doktor
Tam ich dużo, tam ich dużo, Pago.
O, dziękuję.
Ja to zawierzam w nich.
Dawaj, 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 dawaj,
Jak macie granaty, bo chyba macie smoki, macie chyba smoki.
Faktycznie dużo.
Dobra, idziemy na A, na A, na A, na A, na A, z lewej, z lewej.
Let's go, let's go.
Wszyscy na A.
Uwaga, plecy, plecy, chłopaki.
Kuźwa.
To jest jakiś taki kibicowski.
Bąkol znowu, proszę bardzo.
Dzięki.
Dawaj.
Bóg zapłać.
Proszę bardzo.
Złapał to nie będzie broił
E, przypominam, że możecie też walić e, w ściany, w ściany, żeby rozwalać ściany i przechodzić dalej na przykład, nie?
Bąkol,
O Jezu, to pułapka była, to pułapka.
Broni...
Co tu się dzieje na A?
Nie.
Jaki wstyd
Rozbroili A i B? Nie wybuchło to A? Co się stało?
No, rozbroili.
Co się stanęło?
Okay, okay.
Dawaj go, Niklaus.
No. O, z tyłu, z tyłu.
Wjeżdżamy w nich, wjeżdżamy w nich.
A, rok mnie walnął.
Twardo, twardo leszczy.
Ten mnie prześladuje.
Oni tam siedzą w środku na tym macie. Musimy tam grupą większą wejść.
No grupą trzeba na... I smoki, mamy smoki na pewno jakieś.
Musimy bronić tego B teraz?
Ja mam
Tak, no tak.
No tak.
smoka, ja mam smoka.
Dobra.
Rzucam tam smoka do środka.
Weź mnie zbiją.
Kurde, tu jest ciasno, tu jest ciasno, nie? No.
Pomocy, Pago!
Dawaj.
Jedną kupą.
Dostałem informację na czacie, że rok gdzieś w krzaku z młotem siedzi.
E, spróbuj.
Dobra, widzę ich tutaj.
Na A naraz, na A naraz. Dawaj, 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 dawaj. A.
Dawaj, wjeżdżamy! Ale kamperiada.
Co tu się stało? I tu ludzi w środku.
Fake jest do reporta, cheater.
Co to się stanęło?
Broje, broje, broje. Mamy to. Chodźcie szybko na A. Wszyscy na A.
Samy.
Ale to chwilę potrwa.
Zasadzkę zrobili skurczybyki.
H S.
Ale żeby
Ro odbrojają. Kurde.
Szybko, szybko, Lipej, bo broją chyba.
Biegnę. Nie, zaraz. O kurwa!
Kto mnie to goni?
Ach.
Seto. <laughs> Dobrze, dobrze. I wszyscy A.
Dostałem. Broi.
Biegniemy, biegniemy.
On Cheater.
Rzucajcie granaty, granaty.
Nie no, przez ścianę nam rozbroił bombę, miniuwa.
Dobra, dobra. Trzymaj, trzymaj.
Dobra, ja
Brojcie, brojcie.
Cheater.
Podnieś, podnieś,
Reportuj go.
Mini dostał.
Podnieś, Niklaus.
Smoki, rzucajcie smoki jak macie.
Jestem na B S-ie. Dziękuję.
Idą.
Oh. Nice.
Uważajcie, żeby smoku nie rozbroili.
Puśćmy ich, puśćmy ich teraz i teraz, rasz na nich, rasz na nich, rasz na nich.
Rozbrajają. Rozbrajają. Z tyłu rozbraja!
Zemsta.
Oj,
Dobrze, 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 trzymajcie, trzymajcie.
Z auta, z auta, z auta.
Nice, dobrze.
High ground.
Sektor przejęty.
Rojo.
Ale jadka.
Kto tu leży?
Nie umieraj!
Dostałem.
Dobra, sojo.
No ja wcisnąłem przycisk niechcący, jak mówiłem.
Wstawaj, Martyna.
Dziękuję.
Szurają, szurają, idą.
Idą, idą. Kamilek.
Dobrze, dobrze. Walnijcie i się cofajcie, nie?
O! Dobrze, dobrze.
O nie!
Ninja Planta próbowałem zrobić.
Ale dobra.
Bardzo ładnie.
Co to, czemu to A, to Butla była jeszcze.
Nie wiem.
Butla jakaś, no. O!
Bomba w bojlerze.
Pani domu jest bomba.
Ale mnie w rok. Młotem. Podnieś Borys albo Kasia. Podnieś
Dobra, podkładam.
Ja też potrzebuję.
Dobra.
Dzięki.
O, no, dobra.
Znowu ty.
Weźmy się teraz na punkcie, zbierzmy i pilnujmy tego, bo będą szturmować to zaraz.
Eee, nie, tu nie można wejść Na górę.
weźmy.
<laughs> Odrobicie.
Na plecach.
Dobra.
Idą, idą.
Leży graba.
Tutaj te ragdole
I rozdupczony.
Łatwo.
Co mnie bijesz, Borys? To ja.
Nie ma friendly fire.
Dobra drużynka, wszyscy do kupy i chmarą na nich. Czekamy.
Tak jest.
Elegancko.
Powinieneś nam zrobić taką odprawę jak na tym, na tej Tam Lechia, Legia, nie?
Jak Braveheart.
Tam
O, patrzcie, patrzcie, już na górze.
Legia.
Dobra, idziemy za mną, idziemy za mną!
Gdzie ty jesteś?
Na górze. Co to za lamus tutaj?
I zwiadowca.
Są Shibo, są Shibo, dawaj go.
Sonda.
Dawać go!
Na ślizgi, na ślizgi, róbcie wjazd.
Dobra, jeden leży.
Humiliation.
Dwa razy C, jak ktoś jeszcze nie wie jak ślizg.
A jest dosyć otwarte, no można spróbować.
No właśnie, A jest chyba
No ja, bo jest puste. Gonią na A, trzy osoby cię gonią, ja nie wiem, kto tam biegnie.
To chodźmy, a goni się za wami w ogóle, Saju, za tobą jest, Saju, Saju, za tobą.
Boże, wystraszyłeś mnie.
Weźmy.
Ja go, walę go.
Dobra.
A, z miniówą
A jeden gość jest.
Ten budynek w ogóle można rozwalić.
Łazi, łazi okienkiem. Dobra, leży. Ojej.
Lecę, lecę, lecę.
<laughs> Zawalił mi się na łeb, da.
Dawać ten B, dawać ten B.
Żyje.
Chodź, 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 chodź. Dobra, chodźcie i teraz tutaj można wejść do góry.
tak, Rzucimy im.
Do góry, do góry.
Nie wiem, czy można rozdupić na przykład ten sufit, żeby potem zeskakiwać.
Można, można, można. W niektórych miejscach można, tylko one są predefiniowane, nie? Więc trzeba...
Dobra.
Tu się chyba nie da. Nie, tu
podchodzi, podchodzi kto? Trzech, trzech.
Patrzcie się na ten. Ja przy maszynce jestem.
Okej, dupnie.
Biegniemy. I...
No i bardzo ładnie.
Nice.
Zwycięstwo, ale łatwo.
No. <laughs> Myślisz, że ja nie mam wyrzutów sumienia? Myślisz, że mnie to bawi? Tak. <laughs> Wracajmy do tego, w co myśmy tam grali kiedyś.
Throne and Liberty.
Tak.
Nie, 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 w New World teraz, w New World, w New World pogram.
Teraz New World, no. Kurde, to, to nie jest zły pomysł, stary.
No. Tylko ciężko, bo te serwery poblokowane, gdzie trzeba tam jakoś... jakąś,
Kurde, wiesz co, ja liczę cały czas, jak dodadzą tarczę i pistolet, dwa pistolety albo kusze, no bez jaj, nie?
Dagery teraz.
Dagery, dwa dagery, nie?
No.
Aż tak pyk, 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 prawie. A nie, jest. Ło, dziękuję, halo.
No problem, no problem.
Proszę bardzo, to piwo dla ciebie.
Nad nami, nad nami.
Przyjąłem, dzięki. No właśnie, trzeba patrzeć na ten górny ten.
Kurde, masz tarczę. O, <laughs>
Właśnie. Dobra, dobra, zbierać to, zbierać, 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 prawie, prawie, prawie. Tu po schodach trzeba.
Coś na E się dzieje, tracimy.
Bierzemy?
Kurde, to D to jest harde. O, i koniec, Izak, naura.
ale to, to...
O, stał.
Ja bym to D próbował zrobić.
Kogo, Kto go pomścił?
Wchodzą na D, wchodzą na D, od, od ich strony.
Dobra, panowie, trzymajmy te punkty. E, e, B nam zabierają, my im kasujemy D.
A, shit. B jest, są dwie kondygnacje, dwa poziomy, na górnym poziomie ktoś siedzi.
A wracam do E.
Nie zwróciłem uwagi.
Tylko jeden nasz chyba.
A na D? Nie wiecie, czy coś na D?
Ja jestem na D, ale tam tu jest zawsze młyn. Jestem na D, ale... Minus jeden na D.
Podnoszą się tam.
No i E zrobione, ale idą chyba tu do mnie.
Plecy, plecy będą... Jest przy schodach jeden gościu na podwyższeniu, drugi jest.
Ziomek z B kampi na spawn point na E, także uważajcie spawnując. Bo gościu patrzy totalnie na spawn point i, i strzela tam.
okay. Przyjąłem. Ważne trzymać B, bo wtedy mamy łatwą wylotówkę na B i D. Wzmacniam D. Ale, ale dobrze chłopcy grają. Albo mają mocnych widzów. <laughs>
Górą biegnę.
Jednak mimo wszystko ten następny serwer to mam nadzieję, że na normalu, bo, bo to nie każdy jest przyzwyczajony do tego.
Zdychaj na dole,
Mi się tak ten hardcore podoba, zajebisty jest.
Nie, hardcore jest super fajny, tylko muszę przyznać, że jednak to, że nie widzisz znaczników yy, na minimapie, jak grasz snajperem, grasz zwiadowcą, bo tam wiesz, ze słuchu to, to sobie można, to czasami minimapa się przydaje, tam dużo funkcjonalności jest. Ja zawsze grałem w hardcora,
Ale to ja powiem to na forum, bo bardzo mi zależałoby, jakby w przyszłości były kampanie w B F-ie, to mi się wydaje, możesz Kromka poprawić mnie, czy kiedyś za przejście kampanii dla jednego gracza były jakieś bonusy w ramach tego, że ją ukończyłeś, na przykład coś do multika?
A są bonusy, są bonusy, ale musisz tam pozbierać te
Były.
O, dzięki kudłaty.
znajdźki w misjach.
E, bronie
Bo ja mam wszystko zafrizowane, ale
A.
odblokowywałeś.
live działa, to jest najważniejsze. To już nie przeszkadza.
No. Tam są te, znajduje się jakieś takie różne przedmioty, nie?
A tak, dwóch!
I za...
Kurde, no.
Przepraszam, ja tak
Jezu, to jest
Chciałem zapytać, czy C jest
reaguję.
jakiś...
czyste, ale...
Jest tak brudne, jak moje myśli.
C jest brudne.
Pago!
Gdzie jest, kto jest liderem? A, Quake. Nie mogę się, nie mogłem się zespawnować.
Uważaj, Rojo.
No, przyda się tu wsparcie na B. Przejmuję.
No, my jesteśmy na C w tej chwili.
Ktoś podchodzi.
Wiem, słyszę tu panie.
A.
Jest, jest, widzisz go?
Jest, jest, leży, leży.
Dzięki, dzięki, szacun. Góra, góra, uważaj, nad tobą, dokładnie nad tobą jest gościu. Na tej kondygnacji, wiesz, widokowej.
Tam. Mhm.
Przed tobą, przed tobą biegnie.
Zszedł, zszedł, wiem, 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 wiem.
Widzisz go? I kolejny ci wchodzi na głowę.
Nie, kurczę, jeszcze jeden, jeszcze jeden tuptał.
A, dobra, pomogłem ci, ale nie żyłem. Ale dobrze, spoko.
Mamy to C.
Kurde, nie mogę tam dotrzeć do tego B.
Panowie, jest okej. Wal, walczmy o to B za żarcie.
Do końca, do końca.
Za jedzenie?
Za jedzenie.
Za kromki.
Hmm. Aj! Na drodze, na środku.